Siema, mówi trener Paweł. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat kebabów, bo jest wiele niedomówień na temat tego, jakiego kebaba jeść i przede wszystkim tego, z jakim sosem kebaba wybrać. Są zwolennicy sosów łagodnych, mówią, że mają one dużo więcej kalorii niż sos ostry, no ale jak wiadomo, sos łagodny jest wybierany głównie przez kobiety, więc nie jest on zbyt męski i obniża poziom testosteronu. Za to sos ostry, jak wiadomo, wybierany jest przez twardych mężczyzn, podwyższa poziom testosteronu, bo jest ostry, ciężko go zjeść i możemy tym samym zaimponować kobietom oraz chudszym kolegom. No i ja, mając te dwa dylematy na uwadze, po prostu pojechałem do Uniwersytetu w Ohio, zleciłem im badanie, naukowcom z uniwersytetu badanie żywieniowe tych kebabów, aby zbadali oni, który sos jest najlepszy na masę. No i po prostu z badań wyniki wyszły takie, że najlepiej po prostu jest wtedy, kiedy oba te sosy ze sobą zmieszamy. I wtedy ani testosteron nie spadnie nam zbyt mocno, bo sos ostry to hamuje i mamy dużo kalorii, bo jak wiadomo, ten sos łagodny daje nam te kalorie. No i od dzisiaj ja właśnie wybieram tylko i wyłącznie sosy mieszane i to też Wam polecam jako wskazówka żywieniowa na masę. Drugim dylematem na pewno będzie to, czy rolo, czy, czy bułka, czy plecak, czy placek, czy, czy bułka. No to wiadomo, że placki to sobie możemy zjeść ziemniaczane, kebab najlepiej wybierać w bułce, no bo jak wiadomo, bułka jest grubsza i ma dużo więcej kalorii. No i jeszcze kwestia warzyw. No jak wiadomo, warzywa tylko bez, bezsensownie zabierają miejsce w żołądku dla mięsa. Yy, mają mało kalorii, więc moim zdaniem yy, możemy sobie tam dorzucić jakiś jeden plasterek czy dwa yy, plasterki yy, ogórka czy tam pomidora, żeby po prostu yy, nie zakwasić organizmu, a reszta niech będzie to po prostu buła, sosy i mięso, żeby elegancko weszło na masę. Jak widzicie, ja mam yy, dwa kebaby, bo yy, nie ma yy, aż tak dużych kebabów w tym kebabie, którym ja zamawiam, więc po prostu zawsze biorę dwie, żeby elegancko weszło na masę. Tutaj tak samo, jak zabraknie sosu, to zawsze mogę się poratować. Kupuję już oczywiście większe butle, bo taki mały ketchup czy majonez to starczy często na raz. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Pozdrawiam wasz trener personalny Paweł, specjalista z zakresu dietetyki, treningu siłowego i użytku sterydów. Pozdro.